Cześć! Chciałabym dzisiaj pokazać Wam, jak wykonać jajko styropianowe zdobione wstążką i techniką dekupażu. Liczę na to, że spodoba Wam się taka propozycja na dekorację świąteczną Waszego domu, czy nawet koszyczka wielkanocnego i wykonacie takie jajko ze mną. Zapraszam Was do wspólnej zabawy. Właśnie teraz na ekranie znajdziecie potrzebne produkty do wykonania tego jajka. No i zaczynamy. Na początek będzie nam potrzebna serwetka papierowa z wybranym wzorem. Ja wybrałam sobie taką uroczą z żółtymi żonkilami. Wycinam jej niewielki kawałek, a następnie będę rozdzielać ją na mniejsze kawałki, tak żeby uzyskać pojedyncze kwiaty. Jako że jest to kształt jajka, nie możemy przykleić tej serwetki w jednym kawałku, bo po prostu ten wzór by się załamywał. Rozdzielam sobie te serwetki tak, żeby pozostała mi ta najcieńsza warstwa z wzorem, a następnie jajko styropianowe pokrywam klejem do dekupażu, a na ten klej nakładam delikatnie przyklepując tę serwetkę z wzorem kwiatowym. Moje jajko będzie mniej więcej do połowy pokryte tym wzorem. Pozostała połowa będzie obłożona tymi wstążkami, jak widzieliście już na początku w kolorze pomarańczowym, dlatego właśnie skupiłam się na tym, żeby te kwiatki z serwetką przykleić tylko na połowie jajeczka. Kiedy wszystkie elementy zostaną przyklejone, należy pozostawić takie jajko do wyschnięcia.
Na wyschnięty wzór będę nakładać odrobinę pomarańczowej farby. Zmięłam sobie kawałek ręcznika papierowego, nakładam na niego odrobinę farby i tak wklepując, tworząc takie nieregularne ciapki, takie odbicia tego papieru, zapełniam troszeczkę przestrzeń między tymi moimi kwiatuszkami, żeby tu było bardziej kolorowo. No i chciałabym również nawiązać kolorystyką do tej wstążki, która będzie na kolejnej części jajka przymocowana. Ucięłam sobie takie około cztero-pięciocentymetrowe paseczki wstążki, które składam na trójkąciki, a następnie każdy z trójkącików za swoje dwa rogi będzie przymocowany szpilką do tego styropianowego jajka. Pierwszy rząd i to jest po prostu ułożenie dookoła tych trójkącików jeden koło drugiego, żeby stykały się tymi bocznymi krawędziami, bocznymi kątami. Taka praca jest dość żmudna i troszkę palce po niej bolą, ale warto, bo efekt jest naprawdę świetny. Ja wykorzystałam tutaj tylko jeden kolor wstążki, będzie tu tylko pomarańcz, ale można również mieszać te kolory między sobą. Każdy rząd może być w innym kolorze, nie jest powiedziane, że musi to być jeden kolor. Istnieją również różne rozmiary tych styropianowych jajek, więc nie jest powiedziane, że to jajko musi być tak duże lub że jest za małe dla Was. Możecie kupić również większe. Drugi rząd to są trójkąty ułożone na zakładkę. Czubek trójkąta właśnie teraz przyczepianego ma wchodzić między dwa trójkąty z pierwszego rzędu, żeby uzupełniały się te rzędy i jakby te dolne rzędy, które tworzymy, mają zawsze zakrywać szpilki z rzędu wyżej, żeby po prostu te szpilki były niewidoczne, one są centralnie pod środkiem kolejnego trójkąta w kolejnym rzędzie. No i tak w zasadzie e, całe jajko jest e, oklejane tą wstążką, nie ma tutaj żadnych innych e, wytycznych. Można układać jeden pod drugim, ale trzeba wtedy bardzo uważać, żeby nie było widać tych szpilek, bo po prostu nie wygląda to fajnie. Dlatego właśnie są one układane na zakładkę. Ja sobie tu troszeczkę przyspieszyłam moją pracę, zrobiłam już cztery rzędy, teraz zabieram się za piąty. No i cały czas w ten sam sposób. Trójkąt w kolejnym rzędzie jest zawsze pomiędzy dwoma trójkątami z poprzedniego rzędu wyżej.
Im bliżej jesteśmy końca, trzeba się zająć zawieszeniem, jakby sznureczkiem, za który będzie wisieć jajeczko. Przyklejam, przyczepiam w zasadzie dwoma szpilkami za dwa końce tego, e, wstążkowego, mm, zahaczenia. Jest ono zrobione z tego samego, e, koloru, z tej samej wstążki, z której trójkąciki, e, którymi od początku okładam, mm, przyczepiam na tym moim jajeczku. Kiedy mamy już ten punkt zaczepienia wbity, kiedy ta wstążka, za którą będzie jajko wisiało, jest przymocowana, to dalej przystępuję do oklejania, przyczepiania wokół jajka tych trójkącików, żeby całe jajko było pokryte tymi wstążkami. No i przy okazji zakrywam również te kawałki od, y, wiszącej wstążki. One będą po prostu pod tymi trójkątami schowane. Nasze jajo jest już prawie gotowe, teraz tylko czas zdecydować, gdzie ono będzie zdobiło nasz dom. Można je zawiesić w oknie, można je zawiesić na jakichś roślinkach, można ułożyć w stroiku wielkanocnym jako dopełnienie kompozycji, albo po prostu, jeśli jest w mniejszym rozmiarze, włożyć je do koszyczka wielkanocnego, do potraw, które zabieramy jako święconka i po prostu ono będzie pięknie zdobiło ten nasz koszyk. Możliwości jest wiele, jajko prezentuje się naprawdę świetnie, no i jest to taki gadżet, który możecie z roku na rok od nowa wyjmować i wykorzystywać na kolejne święta, bo ono się tutaj nie zepsuje i mu się nic nie stanie, dopóki my go nie zniszczymy, to ono po prostu będzie ciągle cieszyło oko w taki sam sposób.
Jeśli pomysł na takie jajko wielkanocne spodobał Wam się, to zostawcie łapkę w górę i zajrzyjcie na mój kanał po więcej inspiracji na takie wielkanocne i wiosenne D I Y, które możecie razem ze mną krok po kroku wykonać. Będzie mi również bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie mój kanał i zostaniecie ze mną na dłużej. Liczę na to, że usłyszymy się w kolejnym filmie. Pa!